Drugiego stycznia, drugi dzień roku. Powrót pandy. W książce Jeszcze pięć minutek pojawia się bardzo ważna dla mnie postać, panda, zwana pieszczotliwie pandzią. Razem z nią otwieramy już drugiego dnia nowego roku serię biblijnych cytatów w tej książce. Cytatów związanych z pandą o tyle, że w każdym z nich widać w dość nietypowy sposób będzie ona przewijać się. W Chinach, które są ojczyzną pand, istnieje zawód polegający na przytulaniu pand. Gdy kiedyś o tym przeczytałem, pomyślałem od razu, że to robota dla mnie. Myślę, że to zadanie zawodowe przytulanie pand to genialny obraz tego, kim jest Pan Bóg. On cały czas zajmuje się przytulaniem pand, czyli nas. Troszczy się o nas każdego dnia. Pan daje nam wszystko, czego potrzebujemy. Zdanie na dziś to cytat z pierwszej księgi Samuela, gdzie opisany jest moment z historii Izraela, gdy kap- do kapłana Hellego przychodzą rodzice Samuela, chłopca oddanego na służbę w świątyni. Należy pamiętać, że Samuel był bardzo wyczekiwanym, utęsknionym dzieckiem, ponieważ rodzice mieli ogromny problem z jego poczęciem. Zaraz po odstawieniu od piersi matki oddano go do świątyni. Kiedy rodzice Samuela przychodzą do Hellego, u którego Samuel się uczy, słyszą od kapłana bardzo piękne zdanie, a raczej bardzo piękną obietnicę. Niech Pan da ci potomstwo z tej żony w zamian za uproszonego, którego oddała Panu. Niech Pan da ci. Gdy człowiek ofiaruje się Panu Bogu, gdy tylko powierzy się w Jego ręce, gdy Mu pozwoli, żeby wszystko, co jest Jego, należało do Boga, nawet najcenniejsze, a przecież kimś takim był utęskniony syn Samuel, to Bóg daje wszystko. Nie dlatego, że u Pana Boga działa zasada coś za coś, ale dlatego, że otwiera Bogu drogę do naszego życia. Gdyby zajrzeć do pierwszej księgi Samuela, okazuje się, że tuż po tym wydarzeniu Elkana i jego żonie urodziło się pięcioro dzieci. Czekali tak strasznie długo na to jedno, a gdy je oddali Panu, powierzyli Mu to, co mieli najcenniejszego, to Bóg natychmiast dał im trzech chłopaków i dwie dziewczyny. Zachęta na dziś zatem e, dotyczy tego, by oddać się Bogu, bo Pan da nam wszystko, czego potrzebujemy. On jest każdego dnia nieustannie gotowy do dawania. Naprawdę chce dać Ci wszystko, ale potrzebuje, byś otworzył serce na bycie z Nim, byś dał Mu to, co masz najcenniejszego. Wiem, że w naszych głowach pojawia się lęk, że w ten sposób stracimy najlepsze rzeczy. Jeżeli jednak wszystko dla Niego stracimy, On po prostu da nam to, co straciliśmy po stokroć.